Hej, z tej strony Elis i witam Was w kolejnym odcinku Cudownej Dekady. Jak mogliście zobaczyć na tej krótkiej cutscence Warcisław zdradził kilka rzeczy, kilka tematów. Antoniemu m.in. to, że sprzedał klepsydrę i pieniądze chce przekazać jemu na dalsze życie, nie chce go zostawić bez niczego, bowiem Warcisław wie, że już powoli jego czas się kończy i nie chce zostawić po prostu rodziny bez środków do życia. Właściwie wie, jakie są czasy, wie, co idzie również, wie, że te pieniądze będą potrzebne. No i przy okazji wywiera także presję na Antonim, aby ten wziął ślub z Różą. Antoni na razie się do tego za bardzo nie garnie, ale co z tego wyniknie, to jeszcze dopiero przed nami. Natomiast dzisiaj jest czwartek, zaraz po świętach. Ozdoby świąteczne już tutaj zniknęły z domu. Ja je pousuwałam ze względu na to, że zajmowały dużo miejsca i chciałam, żeby ten dom wrócił do tego stanu sprzed, powiedzmy, imprezy. A, tutaj jeszcze została. A, to może być tutaj ta wycieraczka, nie wygląda, ale krzywo postawiłam. Teraz mnie to razi w oczy. Okej, tutaj mamy, widzę, bałagan. Ja mam chyba pełną wolę wyłączoną. Okej, tutaj do roboty oczywiście, do pracy. Teresa, czy ma pójść na wagar? Oczywiście nie, Teresa idzie do szkoły, ale ostatnio miałam w ogóle właśnie problemy z tym, żeby te nasze dzieciaki do tej szkoły poszły. Jakoś tak coś nie chciały iść, gra im nie <laughs> pozwalała, ale w końcu poszły. No i teraz też już idą, Antoni idzie do szkoły, Teresa idzie do szkoły, Łucja do pracy, Edmund do pracy, Marysia. Marysia, moja droga, ty masz dzisiaj wolne, ale Marysia, słuchajcie, dzisiaj pożegnamy się pewnie z Marysią, bo jej tutaj wszystko tak naprawdę już miga, ale może jeszcze zdąży posprzątać. <laughs> Tak wiecie, no. Ona nie położy się teraz w łóżku i nie będzie czekała na moment, aż w końcu zejdzie, więc ona tutaj zajmuje się jeszcze rzeczami domowymi. Warcisławowi został jeszcze, podejrzewam, jeden dzień i też odejdzie z tego świata.
Ktoś miał mieć dzisiaj urodziny. Dzisiaj ma urodziny też Antoni i podejrzewam i Teresa. I podejrzewam, że te urodziny nie będą zbyt szczęśliwe ze względu na to, że Marysia nie wiadomo, czy ona w ogóle dotrwa do tego. Sprzątnij tutaj proszę. Proszę wszystko posprzątać i zrobić ciasto dla naszych dzisiejszych jubilatów. Bowiem dzisiaj oficjalnie wkraczamy w lata 50. Kolejny odcinek będzie już w 100% lata 50. Dom nam się zmieni. Stroje mamy już zmienione, więc może tak być jak jest. Sprzątnij to ciasto też. I proszę gotuj, gotuj, gotuj. Pirogen to nie. Może być czekoladowe ciasto. I zapomniałam, co mówiłam, bo się trochę rozproszyłam. Aha, o tych latach 50., tak, że to już będą w 100% lata 50. i postaram ja się, żeby tutaj lampa nie wisiała. <laughs> Ojej, dobra, na razie postawię tutaj, nie będę się w to bawić. No dalej, rób ciasto, kochana. Marysia, Marysia, to jest twoje jedno z ostatnich zadań już na dzisiaj. Będziemy świętować w gronie rodzinnym i mam nadzieję, że Warcisław jeszcze przy okazji zaprosi Różę jeszcze, no bo co nie. Oni się znają, więc on ją zaprosi. On jest rozpieszczony, to tylko słowa. Okej. No, Warcisław będzie tutaj jeszcze oponował. Warcisław będzie jeszcze nam tutaj... O Jezus, ile tych telefonów? Nie mogę się po prostu... Nie mogę się tutaj ogarnąć. Warcisław będzie starał się jeszcze przekonać przez ten ostatni jego czas do tego, żeby żeby Antoni jednak skusił się. <laughs> Co tu się stanęło? Halo? I zaprosił Różę albo na jakąś randkę, albo po prostu, żeby się z nią zapoznał, żeby dał jej szansę, bo Róża mu się bardzo podoba jako kandydatka dla swojego wnuka. Nie jako kobieta, no kobieta jest bardzo ładna, prawda, ale nie widziałam tamtego, co tam się dzieje. <laughs> Więc będziemy starać się tutaj to jakoś ogarnąć. Dodamy świeczki urodzinowe, będzie jeden tort tutaj na całą rodzinę, no wystarczy, prawda? No ile można robić tych ciast? Potem oni to ciasto jedzą i jedzą. Ja wiem, że w zasadach jest to, żeby oni powinni jeść jeden posiłek dziennie, ciepły i tak dalej, ale to już jest po wojnie, już nie mamy co się tak naprawdę spinać za bardzo. I jak mówię, ja te zadania, <laughs> te zasady traktuję dość luźno.
To nie jest tak, że każda rodzina miała wtedy biedę, tak, prawda? Tutaj, chociaż jest to ciasto zrobione, a to dodajmy w takim razie tutaj świeczki również. Okej, skorzysta, jeszcze wykąp się. Okej, tak, urodziny. I poczta, Wartek, Wartek, weź pocztę, proszę. Ciekawe, co tutaj przyszło ciekawego. Być może na urodziny Łucji. Zebrane wszystko, co tu mieliśmy. A, paczkę do hodowli ziół, no dobrze. W ogóle mamy tutaj, widzę, że jeszcze całkiem niezłą kasę ze względu na części, które Warcisław u siebie ma i których nie... No chciałabym... Nie chcę tego. I które możemy sprzedać, bowiem z naszych simów nikt tak naprawdę majsterkowaniem się więcej nie para. I w ogóle tak właśnie, Marysia powinna mieć zdjęcia. O, zdjęcia z wesela. O! Mamy jeszcze takie zdjęcie, musimy je dodać również. Damy ramkę. Mamy tak naprawdę zdjęcia ze ślubów tylko naszych, powiedzmy, dziedziców, prawda? Ale jako że mamy zdjęcie schowane również Tadeusza i Zosi, więc ono też może tutaj zawisnąć, to są ukochane dzieci Marysi, więc jak najbardziej. Czekamy w takim razie na dzisiejsze urodziny. Te urodziny będą trwały tak naprawdę chwilę, można powiedzieć, znaczy chwilę. Będą małe te urodziny w rodzinnym gronie, tylko tutaj nasi domownicy. Nie będziemy już nikogo spraszać, dopiero co dosłownie wyszli od nas z domu z imprezy świątecznej, więc nie robimy już kolejnych urodzin takich oficjalnych, tylko po prostu zwykłe przyjęcie domowe. Tym bardziej, że nie wiemy, jak się skończą, bo to może być bardzo, bardzo nieprzyjemny koniec tej imprezy. Marysiu, chodź jeszcze wyczyść, proszę, i możesz też się jeszcze przespać tę chwilkę. No, wannę mamy brudną, ale tym się zajmie już ktoś inny. A my, słuchajcie, czekamy, czekamy już za imprezą i za latami 50., które w końcu nadejdą. I jak mówiłam już kilka razy, ale tym razem również powtórzę, lata 50., na razie nie, lata 50. będą na moich zasadach i będą na normalnym życiu. Więc będą trochę inne <laughs> niż to zasady przewidują. O nie! Nie zdążyła nawet się przespać. Warcisław, wstawaj. Czy mamy jakiś kwiatek śmierci ze sobą? Bo chciałabym, żeby ona przeżyła. Nie mamy. Mamy kwiat śmierci. Słuchajcie, dajmy może ten kwiat. Niech ona jeszcze chwilę pożyje. Nie chciałabym, żeby to tak się skończyło. I jeszcze w samotności. Och, nie.
Marysiu, Marysiu. To by się siku chce, nie iść do kibelka. Ale chciałabym, żeby... O, tak. Daj kwiat śmierci. Nie wiem, na ile to przedłuży jej życie. Być może na długo, ale to w takim razie ona zostanie u nas. Ja lubię Marysię, więc ona może być. Tym bardziej, że dobrze gotuje, będziemy mieć dużo jedzonka. Daj mu kwiatek, proszę, proszę, proszę. <laughs> Już przestań płakać, daj mu ten kwiat. Nie siku, tylko kwiat, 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 kwiat. Chciałabym zrobić zdjęcie jeszcze. Może będzie na miniaturę. Czy akcja z kwiatem śmierci to oszustwo? Nie wiem, szczerze mówiąc, nie wiem. Ale Marysia wraca do życia. Na ile? Ojej, tu ma jakieś wspomnienie z nim związane. Bartosz Johnson, syn Jasia. Cudnie, słuchajcie, udało nam się uratować Marysię. Na jak długo, ja się pytam? Mam nadzieję, że nie aż tak super długo jednak. Być może, znaczy tak, powiedzmy, ma szansę doczekać ślubu wnuka i być może z Warcisławem zrobimy podobnie. O, a teraz szybko siku. Teraz już możesz iść siku. A Mroczny niech sobie idzie do domu. Umarłaś i powstałaś, ale powinna być teraz zombiakiem. Ej, ale to byłoby fajne też, że okej, udało się przywrócić do życia, ale kosztem czegoś. Na przykład coś tam się poknociło w międzyczasie i nie do końca wyszło tak, jak powinno. To też by było fajne. W ogóle tutaj zmiana tego domu będzie na razie obejmowała tylko tutaj dół. Tak jeszcze Wam zaspoileruję troszeczkę. Kuchnię przede wszystkim, tutaj wszystko się zmieni w tym obszarze i troszeczkę tutaj. Więc na razie łazienek nie ruszałam, bo nie miałam na to po prostu funduszy, ale jako że Warcisław sprzedał klepsydry, jak możecie zobaczyć, niech będzie. Okej, niech będą, tutaj mamy jakieś urodziny, niech przyjdą. Nie mamy już sklepu. Gdzieś telefon. Dyrektor dzwoni, o co chodzi? O co chodzi z dyrektorem? Nie są zadowalające. On ma czwórę jeszcze. To nie jest tak źle. Wiecie co, ja mu troszeczkę na kodzie podciągnę energię. Ja wiem, że to jest oszustwo, ale ja bym chciała, żeby on jednak był na tych urodzinach swoich. <laughs> Poznaj proszę, tylko siku najpierw. Nie mamy szansy na awans, bo nie mamy drugiego poziomu logiki. Okej, nie zauważyłam, olałam to w ogóle, olewam tę ich karierę, szczerze mówiąc. Tak się jakoś nie skupiam, bardziej się skupiam na samej rodzinie i powiązaniach rodzinnych, niż na tym wszystkim dookoła. A no Marysi cały czas coś to miga. Mam nadzieję, że oni faktycznie zdążą. Gdzie idziesz? Gdzie... A nie, Antoni.
Antoni, Antoni, chodź tutaj do koleżanki, chodź, poznaj koleżankę. O plotku. I wiesz co, Warcisław, weź zawołaj jeszcze różę. To może zróbmy tak. A poczekajcie, tutaj miałam zobaczyć profil. Było blisko. Zapatrzona wybawiciela od śmierci. Ale fajne są te odczucia dotyczące śmierci. Spoko. I wy też usiądźcie, rozmawiajcie tutaj, proszę. Marysia, tobie chce się siku, tak. Poczekamy w takim razie do 17, to już za chwilkę, więc w sumie nawet nie mam co przyspieszać. Położę w międzyczasie, Jezu, mamy tyle tych ciast, w ogóle marchwi, wszystkiego. Gdzie jest to czekoladowe? Dlaczego ono jest ujedzone? Przecież było w całości. Wydaje mi się, że ja dawałam świeczki, tutaj nagle nie ma świeczek. Ktoś musiał ujeść w takim razie ten tort czekoladowy, dlatego będziemy mieć ewentualnie tylko jeden. Najpierw zapraszam Teresę. Wypowiedz proszę życzenie. Wszyscy są, widzę, zmęczeni. Oni za bardzo nie spali tak naprawdę po tej imprezie i oni teraz wszyscy po prostu muszą odespać. Ale o, Dominika przyszła też. No tak, my ją zaprosiliśmy. Ta nam przeskoczyła. Jest towarzyska i jakąś jeszcze cechę taką, która po tych latach wojny, ona trochę przeszła. Straciła brata, była wojna i myślę, że możemy dać jej jakąś negatywną cechę. Ale którą? Ona jest towarzyska, może nieprzystępna, będzie ciężko miała z miłością, ale czy to każdy musi mieć łatwo ze znalezieniem swojej drugiej połówki? I jako że jest towarzyska, to może coś z popularnością, może przyjaciółka świata, okej. Dodaj świeczki tutaj. Ja mam nadzieję, że nie zdążą zjeść. Okej, chodź Antoni, ty spróbuj lukru. I czas na ciebie, a my, słuchajcie, skoczymy sobie jeszcze do kasa i zobaczymy, jak nasi simowie wyglądają. Ja jeszcze szybko przebiorę oczywiście Teresę, żeby ona wyglądała jakoś przyzwoicie, bo tutaj to jest porażka. Okej, i mamy Antoniego. Tradycyjnie zdjęcie. Też nam gdzieś przeskoczył. On jest zapaleńcem, jest zadufany w sobie. I może dajmy mu jakąś pozytywną cechę, bo zadufany w sobie jest taki bardzo negatywna, powiedziałabym.
A może dajmy mu snoba? Dałabym mu snoba, a co? Mało, <laughs> mało pozytywna cecha, ale słuchajcie zawsze. No i co? I chciałabym, żeby jeszcze pogadał trochę. Zapytaj w ogóle, czy jest w związku. Nie powinna być w związku, a jeśli będzie, to wtedy sobie jakoś z tym poradzimy, nie? Róże oczywiście też przebiorę, ale dopiero jak będzie tak naprawdę już wchodziła do nas do rodziny. Myślę, że w kolejnym odcinku bądź za dwa odcinki będzie ślub z Różą. Czy Antoni tego chce, czy nie. A tymczasem my, słuchajcie, wskakujemy do kasa i już patrzymy, jak wygląda Teresa. Ja jeszcze wpiszę sobie, że mogła dodać jej rzęsy. Oj, Terecha, Terecha. Co z ciebie wyrosło? Nie, bo jej usunęłam włosy. A chciałabym zobaczyć, jakie ma włosy. No nie jest to najpiękniejsza simka, nie jest. Podobna trochę do Łucji. No i jestem, zajęło mi to trochę więcej czasu niż przypuszczałam, bowiem ponad 20 minut. Przede wszystkim Antoni pozbył się w końcu tego dziewiczego wąsa. A tymczasem przechodzimy jeszcze do Teresy. Teresa wygląda w ten sposób. Nałożyłam jej skina, dzięki czemu wygląda troszeczkę lepiej moim zdaniem. No nie jest aż tak źle, ale też mogłoby być lepiej, prawda? To jest jej pierwszy strój, to jest jej drugi strój. Ma również na wyjściowo, biorąc pod uwagę również, że zaraz będzie wesele, więc tym bardziej musiała się jakoś bardziej odwalić. Sportowe to tam wiecie cokolwiek, do spania, na imprezę, do pływania, na gorącą pogodę i na zimną pogodę ma również dwa, takie bardziej po domu i na wyjście. I tak wyglądają teraz nasi simowie, w ogóle ładnie wygląda w tej sukience, nawet powiem wam. Nawet mi się podoba. I wracamy do gry, może chwileczkę sobie jeszcze zagramy, do końca dnia zobaczymy i będziemy kończyć. Ojej, tutaj widzę... Aha, czyli Marysia nie uniknęła tak naprawdę przeznaczenia i mimo wszystko odchodzi z tego świata, ale zobaczyła chociaż urodziny wnuka. Słuchajcie, jest mi przykro. I jeszcze odchodzi na dworze. Och, no. Oj, Warcisław, ten twój kwiatek chyba niewiele był wart, że Marysia jednak odchodzi od nas, ale mówię, przynajmniej była na urodzinach swojego wnuka, swojej wnuczki.
Przeżyła wojnę, przeżyła śmierć jednego syna, była na dwóch ślubach swoich dzieci. Narodziły się, już powiedziałam, wnuki. Wygrzebali się razem z Warcisławem z tego wielkiego kryzysu, który był w latach 30. i udało im się wybudować ten dom, który na początku może nie był zbyt okazały w środku, ale jakoś dali radę wspólnymi siłami. Wybaczyła mężowi zdradę. Dość długo to zajęło, ale jednak wybaczyła, jednak pogodzili się przed samą śmiercią tak naprawdę. Wiadomo, no te kontakty nie są jakieś dobre, ale udało się, słuchajcie. Udało im się pokonać jakoś ten kryzys, także po prostu Marysia umarła, będąc pogodzoną ze swoim mężem. Niezbyt to przyjemne okoliczności. Marysię przeniosę oczywiście na cmentarz, który mamy. No i cóż, i Warcisław również będzie jutro prawdopodobnie. To wiecie co, ja chyba poczekam, aż on no zwyczajnie w świecie umrze, nie? Bo już nie będę chciała tak naprawdę rozpoczynać kolejnej gry od kolejnej śmierci. Nie chcę, żeby były takie smutne odcinki, więc słuchajcie, limit smutów będzie na ten czas wyczerpany. No ale miałeś spać, zobaczcie, położył się i musi wstać, żeby glebnąć na podłogę. No to są Simsy. Cudnie. No i długo mi to nie zajęło, szczerze mówiąc. To czekanie, bo tak naprawdę tylko przez noc. No i Warcisław też już odchodzi. Warcisławowi nie będziemy przedłużać życia. Ale kosiarz, kosiarz, ty znowu tutaj. Ręce pełne roboty. Ale nie ma tego złego, jak już robiłam podsumowanie przy Marysi, no to to samo tyczy się Warcisława. On przeżył bardzo, bardzo długie życie, obfitujące w emocje i wrażenia. Ech, mi się zaczęło ziewać z tego wszystkiego. Emocje, wrażenia, no przecież sama klepsydra, prawda, ile przysporzyła kłopotów rodzinie. On był taki trochę Ferdek kiepski, sam nie wiedział tak naprawdę, co by chciał robić. <laughs> Trochę tego, trochę z drugiej strony zaraz pociągnąć kilka strok za ogon i tak naprawdę nic nie wyszło, ale majsterkowiczem był wyśmienitym i to trzeba mu przyznać, że jednak jego wyroby w drewnie często ratowały nam dupę, jeśli chodzi o pieniądze.
I żegnamy Warcisława, żegnamy Marysię z naszej rozgrywki. Szkoda. Szkoda i nie szkoda, no taka jest kolej rzeczy, nie ma co płakać. Ja wiem, że to jest przykre zawsze, ale nie ma co, mówię, to tak wygląda życie. Marysia, Teresa idzie oczywiście do szkoły, oni idą do pracy, mimo wszystko jakoś żyć trzeba, zarabiać trzeba, tym bardziej, że no wielki czas już na remont domu. Warcisław zostawił pieniądze Antoniemu na wesele i właśnie na remont, dzięki czemu mogą sobie teraz pozwolić na odświeżenie mieszkania. I tym smutnym akcentem, słuchajcie, żegnam Was w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za to, że byliście ze mną w tym odcinku. Teresa, co ci się dzieje? Poczekajcie, poczekajcie, bo tu się dzieją złe rzeczy. Jeszcze już chciałam się żegnać, a to widzę nie wszystko. Zaraz zmienimy jej tylko ciuchę. Ciuchę jej zmienimy, słuchajcie, na jakieś ciepłe i powinno być jej dobrze. No. No i co ja mam jeszcze powiedzieć, słuchajcie, no. W następnym odcinku wkraczamy w lata 50., wkroczymy w lata 50. i w jeszcze kolejnym zrobimy sobie wesele Antoniego. A w przyszłym odcinku myślę, że pójdziemy na jakąś właśnie randeczkę. No i cóż, dziękuję Wam bardzo za obecność, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych. Cześć!